Świnoujście, tragedia w porcie. Nie żyje młody mężczyzna. Świnoujście, w porcie spadła kabina suwnicy z operatorem. Mężczyzna nie żyje. W Świnoujściu przy ulicy Bunkrowej spadła kabina suwnicy wraz z operatorem, poinformował w czwartek wieczorem rzecznik prasowy Komendy Wojewódzkiej PSP w Szczecinie kapitan Tomasz Kubiak. W piątek po godzina 13 dźwig należący do Komendy Portu Wojennego podniósł kabinę. Przybyły na miejsce lekarz stwierdził zgon młodego mężczyzny. Do wypadku doszło w czwartek wieczorem w porcie w Świnoujściu. Kabina suwnicy runęła wraz z operatorem i znalazła się na rampie na wysokości około 10 metrów. Jak podał kapitan Kubiak, operator został przygnieciony przez kabinę i nie było z nim kontaktu. Na miejscu działają trzy zastępy straży, dysponujemy dźwigiem o zasięgu 50 metrów, za pomocą którego próbujemy dostać się do poszkodowanego, powiedział interim.pl rzecznik PSP w Szczecinie. Na miejsce skierowana została też specjalistyczna grupa ratownictwa wysokościowego, Pająk, ze Szczecina. Po godzinie 13:00 dźwig należący do Komendy Portu Wojennego w Świnoujściu podniósł kabinę. Na miejsce przyjechało pogotowie ratunkowe oraz prokurator. Jak informuje Świnoujście.pl, młody mężczyzna nie żyje. Przybyły na miejsce lekarz stwierdził zgon.